Eluwa.
Czarna dla matki, ojca, córki, syna. Dzisiaj zagramy w Brawl Starsa.
Kupimy sobie skina z kodem.
Mamy syna. Mamy syna. Faren.
Ła, Farel powiedział, o. Spraliśmy tą kobietę, ale chcemy, chcesz chyba, chyba chcesz mieć, żeby na kolejny karnet będziemy mieli. Jeżeli uda mi się.
Nie mów tak do widzów.
Co?
No tak. Kupu. Elo, teraz od... Jest, jestem youtuberem, który ma dwa psy.
Dobra już.
Odpalam już to teraz tu. Uuu. Wytropiłam go!
Więc wy widzieli, jak kupiłaś. Rundka i kończymy.
No i kończymy i oglądamy.
I coś robimy. Ty chcesz?
Ja chcę nim zagrać.
Może być na...
No jak...
Na, na tym, na klejnotach?
Nie!
Ale fajna mapa. Będą dwie rundki, widzowie. Dwie będą.
Jestem na ciebie obrażona.
Bo nie chciałeś tej mapki?
Tak.
A jaką chciałeś?
Tą krzakami samymi. I sk- ze skrzyneczkami.
Usunąłem ją niechcący.
Mm.
Ale może niechcący, bo usunąłem niechcący.
Ale wiesz, z którymi?
Może, ej, albo dawaj, yy, będziemy na jakiejś mapie, jakiej
Nie!
inny gracz.
Nie! Nie!
Nie mamy tej mapy, widzowie, o której ona mówi. Niechcący usunąłem. Ale tak naprawdę to to mój pierwszy skinik. Powiem wam, widzowie, prawdę. Tak naprawdę. To ja to oglądaj dziś mam. A dobra. A tak naprawdę to czekajcie. I może zagramy na mojej mapie, bo zrobiłem fajną mapkę. Z cubami, z wodą.
Co tu robi ten flet?
Grali! Dzisiaj mamy w...
Co tu robi w szufladzie flet?
Dzieci mają się nauczyć grać, to posłuchajcie sobie tego. Dzieci? Do młodszej widowni. Eee, starsi widzowie wiedzą, o co chodzi. Starsi widzowie grali, ja teraz młodszy. Patrzcie, jeszcze raz.
Która to godzina?
Pierwsze, drugie, trzecie, trzecie, pierwsze, drugie, trzecie, drugie, drugie, trzecie, pierwsze, pierwsze, drugie, trzecie, drugie, pierwsze, trzecie.
Piąta? Jest piąta godzina. Jest piąta godzina, Karol.
A poza tym nie możemy i tak zagrać. Uuu!
Co to?
Wiecie, kto ma transmisję? Natalko? Gramy! Graj! Gra moja siostra i kończymy odcinek. I wyślemy do Farelka. Kozacka mapka.
Wy, wybie, wyliczamy, która bluzka. Czy ta krótka, czy ta...
Nie zostań. Przytyłam. Jak przegramy, to będzie nopki. Tararara, tarara. Chłopie, ty masz dopiero trzydzieści gemików.
L W L, torba różowa, uśmiech na desełko.
Gówno zrobisz? Nie. Ła!
Nie pytam.
Coklo.
Tutaj będzie, tu, na tym. Na tym. Kropka my. Tak, będzie.
Kto... No taka śpiewaj, kto stworzył?
Tworzy mrugające gwiazdki. To tworzy mrugające gwiazdki. Mrugające gwiazdki. Spodenki. Mamy na słówko. Tak. W sumie to już schowamy.
Ech!
To schowamy. To jest pod biura.
Oj, sorki, widzę. Chłopie! Takie chujki, o chuj. Nie chuja. Paramount Channel. Zabijcie ją, nie mnie. Ja nie umieram, ja nie umierać. Ja no umieranko.
Tak?
Ja nie umierać.
I
No nie, umarłam już.
tak.
I to by było na tyle. Trzymajcie się, no i pa pa.